Polacy nie chcą wynajmować mieszkań Ukraińcom, nie chcą wynajmować mieszkań matkom z dziećmi, nie chcą wynajmować mieszkań osobom z niepełnosprawnościami, nie chcą wynajmować ze zwierzętami, ze świnką morską. No z czego to wynika? Z obaw. Ja to rozumiem, ktoś urządzi sobie pięknie mieszkanie w taki sposób, a później ryzyko, że ktoś wejdzie, że nie będzie chciał wyjść, że przestanie płacić, że zniszczy, że się nie dogadamy. Więc najczęściej wzbraniamy się przed tym, czego się boimy. Ja akurat na tym osiedlu i to mieszkanie też jest do wynajęcia, wynająłem mieszkanie i mamie samodzielnie wychowującej dziecko, i obcokrajowcom, i to mieszkanie właściwie zdecydował się wynająć człowiek z niepełnosprawnością i nie ma z tym problemu wśród właścicieli. Dlaczego? Jak się zawiera odpowiednią umowę, jak pomaga Ci w tym ktoś, kto ma doświadczenie, to te wszystkie obawy znikają, a Polacy są bardzo gościnni i szkoda by było, żeby takie piękne, wykończone mieszkania stały jako pustostany i nie były wynajmowane komuś, komu się to bardzo przyda. Także zawierajcie właściwe umowy i bezpiecznie wynajmujcie mieszkania.